Kurz po pierwszych wrażeniach płynących z masowo udostępnionej rozgrywki Battlefielda 6 pomału zaczyna opadać, a większości z nas towarzyszy już raczej stabilizacja i cementowanie opinii na temat gry. Liczy się to zarówno tych, którzy mieli już możliwość dorwać betę we własne pady, myszki i klawiatury, na samym tylko Steamie, który stanowi jedynie część bazy graczy z samego PC, nie licząc dodatkowo konsol, w szczycie pierwszego dnia bety zarejestrowano blisko 335 tysięcy graczy. Aż strach pomyśleć, ile ta liczba wynosiłaby na wszystkich platformach i launcherach. Aczkolwiek dopisali również ci, którzy albo oglądali rozgrywkę, albo nabijali progres na nagrody z twitchowych dropów, bowiem na popularnej fioletowej platformie w szczycie zaobserwowano blisko 845 tysięcy użytkowników. Kosmos. Niezmiernym plusem, który przyczynił się do takiego stanu rzeczy, był fakt odpowiedniego przygotowania deweloperów do skali, z jaką przyszło im się zmierzyć. I dzięki temu wszystko wystartowało w miarę płynnie. Mam wrażenie, tak jak sobie to zakładano, co jest dobrym sygnałem i było niezmiernie ważne, nawet pod kątem takiej ich sprawczości. Niemniej pojawiło się sporo pomniejszych i błahych problemów, które jednak utrudniały czasami niektórym graczom możliwość dostania się do meczu, obsługę znikającej broni, czy występowało tłumienie zarówno dźwięków wystrzału, jak i żołnierzy. Tak jak jednak wspominałem przed startem bety, było to naturalnie wpisane w sam program testów i nie ma się czemu specjalnie dziwić. Niemniej deweloperzy wyszli temu naprzeciw i opublikowali stale aktualizowaną listę problemów, które są poddawane naprawie. Niektóre natychmiastowo, a inne wymagają dłuższej uwagi w późniejszym czasie. Wśród nich kryje się jednak oświadczenie deweloperów na temat chyba najbardziej palącej kwestii w nowym Battlefieldzie, która jest jednocześnie kluczowym elementem strzelanki jako takiej. Mowa oczywiście o podkreślanym przez zdecydowaną część graczy w swoich wypowiedziach odrzucie broni, a także pewnej niekonsekwencji we wprowadzanych zmianach. Tego, co napisali na ten temat deweloperzy, dowiecie się w tym materiale. Oprócz tego chciałbym podzielić się po tym pierwszym dniu bety swoimi już nieco głębszymi spostrzeżeniami i obserwacjami, no bo na takie pełne, kompletne wnioski przyjdzie jeszcze czas, aczkolwiek dzięki temu pojawia się właśnie przestrzeń do wielu ciekawych dyskusji. Pierwsze z nich już w tym materiale. Jeśli nie chcecie przegapić natomiast kolejnych odcinków z Battlefielda 6, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, tym bardziej, że zbliżamy się do 9000 subskrypcji, oraz do zostawienia łapki w górę w walce z algorytmami YouTube'a. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Laser gun, laserowa broń. Takie określenia często padały w sferze medialnej. Można by powiedzieć, że wszystkie te pojęcia, niekiedy może troszeczkę przerysowane, dotyczyły jednak bardzo ważnego fragmentu rozgrywki odnoszącego się do bardzo prostego modelu prowadzenia ognia oraz bardzo łatwego kontrolowania odrzutu. Bo to nie jest też tak, że tego odrzutu w ogóle nie ma. Czasami występuje on bardziej w tej sferze wertykalnej, czasami jest to większy odrzut horyzontalny. Niemniej jednak goła broń bez dodatków ten odrzut faktycznie posiadała i ten pattern był odczuwalny podczas prowadzenia, zwłaszcza na samym początku, jeśli weszliście do rozgrywki.
Wraz z upływem czasu, kiedy zdobywaliście pewne odblokowania, a broń posiadała wyekwipowane kolejne to dodatki, które pomagały niwelować zwłaszcza ten odrzut pionowy, można było faktycznie dojść do wniosku, że strzela się troszeczkę zbyt łatwo. Zależy to również od typu broni, z którego korzystamy. Jak dobrze wiemy z poprzednich Battlefieldów, naturalnie występuje taka broń, która charakteryzuje się tym łatwiejszym do kontroli modelem odrzutu. Niemniej jednak sytuacja tutaj jest troszeczkę chyba, mam wrażenie, nagminna. Jest to zwłaszcza widoczne w momencie, kiedy prowadzimy ogień ciągły. Wtedy to wraz z wystrzeliwanymi pociskami mam wrażenie, że zmniejsza się proporcjonalnie odrzut pionowy, natomiast ten efekt loom i powiązany z nim odrzut poziomy, horyzontalny, zaczyna się w tym momencie zwiększać. To oczywiście ma nas zmusić do tego, abyśmy w większym stopniu korzystali ze strzelania seriami, burstowali. Tak jak jednak powiedziałem, jest to dosyć poważna kwestia i na ten temat wypowiedzieli się również deweloperzy we wspomnianym wpisie błędów i kwestii, których są już świadomi. Wersja wczesnego dostępu i następnie już w pełnej otwartej bety korzysta z tej samej wersji gry co podczas eventu ujawniającego tryb multiplayer w Los Angeles. I chcą deweloperzy zaznaczyć, że są świadomi właśnie naszych opinii dotyczących wzorców odrzutu broni. Chociaż w otwartej becie nie znalazły się jeszcze zmiany w tym zakresie, które teoretycznie miały już być poczynione, to seria poprawek balansujących właśnie odrzut została już wprowadzona do ich wewnętrznego klienta, jednak nie udało się ich umieścić już w wersji Open Beta na czas. Zespół stale ma zwracać uwagę na opinie dotyczące wszystkich aspektów broni i w późniejszym terminie będzie informować graczy o szczegółach związanych właśnie zarówno z balansem broni, jak i całą rozgrywką. Także można powiedzieć, że ta kwestia została już zaadresowana i mam taką cichą nadzieję, że być może już w tej wersji od 14 do 17 sierpnia, czyli tego drugiego terminu bety, zostanie to już wprowadzone. Dlaczego? Jest to dla nich niepowtarzalna okazja, żeby na tak dużej skali i na tak dużej próbie danych móc ocenić, jak te zmiany będą się już finalnie zachowywać. Oczywiście nadal będzie to poprawiane i usprawniane do takiego momentu, w którym zostanie osiągnięty ten tak zwany złoty środek. Niemniej trochę szkoda, aby zostało to zmarnowane, zwłaszcza że te zmiany są wprowadzane troszeczkę nierównomiernie, jeżeli już zdążyliście zobaczyć. Bo tak jak mówiłem w poprzednim materiale, coś co było już zaznaczane i było sygnalizowane przez deweloperów ponad 2 tygodnie temu, nie zostało jeszcze wprowadzone do gry. Mowa oczywiście o tym, że inżynier nadal posiada dwie wyrzutnie, a z kolei zmiana, o której informowano kilka dni temu w klasach, a więc przesunięciem tego znacznika odrodzeń ze zwiadowcy do szturmowca, również nie jest jeszcze tutaj aktywna. Natomiast zmiana dotycząca szturmowca, który w ramach swojego gadżetu może również wyekwipować teraz nie każdą broń główną, ale karabinek, DMR-y i shotguny, jest również aktywna. Zatem ta niejednoznaczność i nierównomierność w konsekwencji wprowadzania zmian jest jednak nader widoczna.
I tak się teraz zastanawiam, czy to jest faktycznie błąd, bo już kilka razy informowano o tym, że chociażby w zakresie inżyniera ta zmiana została już wprowadzona, nie mamy się czego obawiać. Ale cały czas jakby próbowali forsować tę swoją opinię i zwiększać być może właśnie próbę testów dotyczącą tego, czy jest to potrzebne i niezbędne, czy też nie. Co jest jednak dziwne, bo informowano już o tym właśnie te 2 tygodnie blisko temu, że jest to zmiana, która została po prostu odrzucona przez graczy już na etapie Battlefield Labs i nie potrzeba do tego żadnych kolejnych ulepszeń. I oczywiście w kwestii transparentności, wiarygodności jest to na dosyć dużym poziomie, bo jednak informują o tym, co się dzieje na bieżąco, próbują zapewnić nas, że mają świadomość, o czym my mówimy i aktywnie jakby chcą to zaaplikować do gry. Jednak z tym wdrożeniem jest to nierównomierne. Mam wrażenie, że traktują to selektywnie, dosyć wybiórczo, mimo że obiecują, że zostanie to wprowadzone w danym zakresie. Oczywiście jest to ważne, że robią to cały czas na bieżąco, w dosyć szybkim tempie i tego oczywiście nikt nie neguje, natomiast zastanawiam się właśnie, skąd to po prostu wszystko wynika. Bo jest to widoczne również w innych segmentach. Nie mówię już konkretnie o przeglądarce serwerów, o której deweloperzy widzę, że nie mają tak naprawdę wszyscy pojęcia, dlaczego jest tak bardzo pragniona przez graczy, zwłaszcza w tym trybie multiplayer, a nie tylko i wyłącznie w portalu, ale tyczy się to również innych rzeczy, jak baretki, plutony czy brak nawet rotacji na mapach, co sprawia, że czasami możemy grać kilka razy tę samą mapę na tym samym trybie z rzędu. Oczywiście w becie, kiedy jest ta pula map mniejsza, jest to oczywiście naturalne, natomiast pewna rotacja mogłaby nieco odświeżyć również nasze wrażenia z rozgrywki. Do tego dochodzi kwestia plutonów i niby deweloperzy są świadomi tego, jak ważne są dla nas takie pomniejsze smaczki, ciekawostki czy też rzeczy, które wprowadzają interakcję w samej społeczności. Niemniej jednak tak kiwają tą głową, mówią, że coś zrobią i potem transparentnie oczywiście jest to wszystko cały czas zaznaczane, natomiast rozmywa się to w dalszym czasie, czego przykładem jest właśnie nierównomierne wprowadzenie chociażby zmian, o których do tej pory powiedziałem.
Idziesz i czekasz na moich kolegów. A jak do ciebie przyjdą, to mówisz tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana. 20% proszę pana. 30% też może być i 50% proszę pana się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana.
Jakoś mocno się tutaj oczywiście tego nie czepiam, bo jest to bardzo wzmożony okres pracy również i dla nich, a te zmiany, które jednak są najbardziej palące, są adresowane i są nam komunikowane, jak chociażby właśnie ten odrzut broni i mam nadzieję, że zostanie po prostu to wszystko wprowadzone jak najszybciej. Też chciałbym, żebyście mieli świadomość, że ten build, z którym mamy do czynienia w Open Becie, jest wsparty wszystkimi najnowszymi wnioskami deweloperów na temat rozgrywki, także nie można też jej, myślę, jeszcze na razie finalnie oceniać, bo nie jesteśmy w stanie ocenić pełnego kontekstu po zmianach. Ale myślę, że moje wrażenie i taka pierwsza ocena tożsama jest również bardzo fajnym komentarzem, który przytoczył któryś z Was. Im dłużej gram, tym bardziej mi się podoba. Trzeba się trochę przyzwyczaić. I to jest trochę prawda, bo ten próg wejścia w momencie, kiedy na mapach Jest taki wszędobylski chaos, również z racji na tą powszechną destrukcję, na bodźce, na te dochodzące do nas strzały, które często bardzo szybko potrafią nas zabić, również z racji na to, że troszeczkę łatwiej się strzela, powodują, że ta adaptacja musi po prostu chwileczkę potrwać. Ale im dłużej się gra, dostosuje się swoje ustawienia, sterowania, czułość i tak dalej, to zaczyna faktycznie to przynosić coraz więcej frajdy. Jeżeli chodzi o mapy, bo często zdarzają się komentarze, że faktycznie są to strasznie ciasne, małe mapy i nie mamy tego, co Battlefield również kiedyś oferował, a więc te walki również na większą skalę. Mam wrażenie, że zrobiono to z kilku powodów. Po pierwsze, jeżeli pamiętacie, we wrześniu 2024 roku Vince Zampella podczas już takiego oficjalnego zaprezentowania, czym będzie charakteryzować się nowy Battlefield, wspomniał, że chcą przywrócić właśnie te bardziej skondensowane również miejskie mapy, których od lat w serii aż tak nie było dużo. Bo jeżeli cofniemy się pamięcią, to jest to faktycznie spustoszenie z Battlefielda 5, czy zremasterowana operacja Metro w wersji drugowojennej, czy spisek chociażby z Battlefielda 2042, po drodze była jeszcze mapa Przystań z sezonu 7 już praktycznie na sam koniec wsparcia gry. Niemniej ten deficyt takiej typowo miejskiej, współczesnej walki był obecny. A teraz tutaj zarówno Kair, jak i Gibraltar nie tylko oferują ciasne uliczki, naprawdę potężną możliwość flankowania, ale również wielopoziomowość, bo to, że są to troszeczkę ciasne i mniejsze mapki, do których przywykliśmy, nie oznacza, że walka na nich jest po pierwsze łatwa, a po drugie taka liniowa. Są to mapy, które mam wrażenie charakteryzują się właśnie tą wielopoziomowością, dającą bardzo dużo opcji flankowania i też czasami daje dużo opcji wyjścia z patowej sytuacji. Troszeczkę inaczej może jest na przełamaniu, gdzie jednak ten obszar jest bardziej zakrojony, ale jednak. Zatem po tych słowach Zampelli mam wrażenie, że chcieli właśnie tym krokiem i zapodaniem właśnie tych trzech, czterech map, które charakteryzują się może poza tym Tadżykistanem taką większą, zurbanizowaną walką, pokazać swoją sprawczość. Pokazać, że dowożą obietnice, o których mówili już praktycznie rok temu. Do tego oczywiście dochodzi kwestia danych. Tak jak już mówiłem w przypadku Battlefield Labsów, kiedy te mapy były wdrażane i zderzyliśmy się po raz pierwszy z ich skalą, była mowa właśnie o tym, że na tych mapach najlepiej sprawdza się intensywność walki, gdzie bardzo często dochodzi po prostu do kontaktu z wrogiem i łatwiej możemy ocenić nawet jakieś błędy czy elementy, które wymagają po prostu poprawek. A trzecia kwestia to jest to, że najłatwiej można było je po prostu zbalansować. Były w labsach, były cały czas balansowane i myślę, że z taką pewnością mogli nam je obecnie zaoferować. Z tymi większymi mapami czasami różnie jest z balansem, natomiast jeżeli spojrzymy sobie na ich listę i występuje tam chociażby właśnie czy to operacja Firestorm, czy inne mapy, również w Tadżykistanie ta nieco większa, no to to All Out Warfare faktycznie będzie obecne i myślę, że wraz z dodawaniem kolejnych porcji zawartości również będziemy świadkami tych nieco bardziej rozległych map. No a czwarty powód to oczywiście zainteresowanie. Jeżeli my wiedzieliśmy, to oni również na pewno wiedzieli, że tym razem rola Battlefielda i Call of Duty się nieco odwraca i tym razem to Battlefield będzie na świecznikach przy nieco złym PR-ze i wizerunku, jaki obecnie ma Black Ops 7.
Dlatego tutaj też jest taki wild guess, że jeżeli było zainteresowanie duże graczy Call of Duty, to również chciano pójść na pewien kompromis i podczas tej bety zainteresować ich właśnie grą poprzez nawet skondensowanie tych walk na mniejszej skali. Co oczywiście nie jest złe, bo tak jak mówiłem, nawet po mapie w Kairze możemy zobaczyć, jak dużo jest tam możliwości flankowania, wdrapywania się na budynki, no i ta destrukcja po prostu wtedy nam współgra, bo jeżeli chcemy sobie otworzyć nowe przejście, no to niszczymy sobie budynek i po tym rumowisku wchodzimy sobie na górę. Współgra to po prostu tak taktycznie. Bardzo podoba mi się opcja bodycama, nie wiem, czy na to spojrzeliście, ale w ekranie odrodzenia, jeżeli oglądacie punkt widzenia waszego kompana z drużyny, to jest tam charakterystyczny efekt rybiego oka, który możemy właśnie spotkać na takich kamerach noszonych przez służby mundurowe. Bardzo fajna opcja i bardzo fajnie wygląda. Strzelanie z biodra na razie moim zdaniem jest troszeczkę niejednorodne, bowiem jest ono najbardziej precyzyjne oczywiście w momencie, gdy kucamy, ale w momencie, kiedy jesteśmy w pełni wyprostowani albo poruszamy się, no to te pociski czasami mają bardzo dziwny tutaj też wzorzec, znacznie inny niż w poprzednich Battlefieldach. Nie wiem, czy macie również podobne wrażenie. Bardzo podoba mi się mnogość mechanik, które są świetnym rozwinięciem tego, co widzieliśmy w Battlefieldzie 5, a więc wielokrotnie już powtarzana możliwość odciągania naszego rannego żołnierza, co było zresztą pożądane przez graczy już od wielu lat i nareszcie zostało dowiezione. Możliwość poruszania się będąc kucniętym, biegania właśnie w ten sposób, różne inne elementy interakcji z żołnierza z infrastrukturą, jak możliwość wspinania się na różnego rodzaju krawędzie i tak dalej. To również była taka cecha charakterystyczna Battlefielda 5. No i sam system poruszania się, żywy i dynamiczny, który może też również sprawiać, że ta rozgrywka wydaje się nieco bardziej dynamiczna. Ale czy to źle? Mam wrażenie, że nie. W Battlefieldzie 5 mi to właśnie pasowało i tutaj również trzeba się do tego przyzwyczaić, natomiast jest całkiem ciekawie. Akurat tutaj nie mam zastrzeżeń, bo nie jest to jakoś mega przesadzone, zwłaszcza że wślizg również wytraca nam raczej prędkość, a my nie możemy robić nie wiadomo ile wygibasów. Oprócz tego oczywiście istnieją fajne graficzne detale, które korespondują z destrukcją. Mamy możliwość zniszczenia opon w samochodach, co też jest, myślę, takim małym smaczkiem, może troszeczkę niezauważalnym na większą skalę, dlatego czasami nie doceniamy tej destrukcji, która na razie jest w szóstce, bo dotyczy ona również tych najmniejszych elementów. Nie wiem, czy widzieliście, ale jeżeli RPG zostanie wystrzelony pod nogi, no to nie zdąży nam się on uzbroić i nie wybucha. To również jest bardzo fajny smaczek i fajna ciekawostka, na którą myślę warto zwrócić uwagę. Problemem jest natomiast czasami to, że właśnie ten hipfire jest zbyt mocny i rzadko słychać też m.in. czasami kroki naszych żołnierzy. W ustawieniach, co ciekawe, jest też bardzo fajna opcja, która umożliwia nam obrócenie się o 180 stopni po naciśnięciu jednego przycisku. Myślę, że niektórym też się to również przyda.
Występuje również bardzo ciekawy efekt palenia się po trafieniu granatnikiem, tym termobarycznym, który jest nieco inny niż w przypadku granatu zwykłego zapalającego. Tutaj dodatkowo dochodzi ten efekt spowolnienia naszego żołnierza i wytrącenia go trochę z równowagi. Nie zmienia to oczywiście faktu, że szturmowiec nadal posiada ten swój gadżet Weapon Sling, który umożliwia mu jako właśnie gadżet trzeci wyekwipowanie sobie dodatkowej broni głównej, jednej z tych trzech typów, o których już mówiłem, co moim zdaniem nadal jest za mocne i w wielu sytuacjach, kiedy grałem tym szturmowcem i na przykład byłem w wirze walki, no to zamiast przeładowywać broni, wyciągałem sobie po prostu trójką karabinek M4 i dalej po prostu siałem spustoszenie. Przyjemne jest natomiast strzelanie snajperką, tutaj widziałem, że też wiele osób trochę mierziło to, że został dodany sweet spot, no ale na mapach takich jak Tadżykistan właśnie ten obrazek chyba występuje dosyć często, występował również na pustyni Synajskiej w Battlefieldzie 1, także to taka cecha trochę prześmiewcza Battlefielda w tym momencie, która ujawnia swoje oblicze. Także mówię, na razie bawię się, sprawdzam coraz więcej elementów, niemniej jednak na razie widać już takie pomniejsze elementy i pewną niekonsekwencję, o której wspominałem. Natomiast trzeba tutaj naturalnie wziąć poprawkę na to, że jest to po pierwsze beta, potem następnie będzie program Battlefield Labs, więc te poprawki do premiery, mam nadzieję, zajdą w jak największym stopniu. Natomiast trzeba pochwalić za to, że nie ma jakichś większych problemów z samym przebiegiem bety i dzięki temu myślę, że te wrażenia też są społeczności nieco podbijane. Tak jak w poprzednim materiale, dajcie znać, jakie są wasze dalsze odczucia po becie Battlefielda 6, no i dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, o czym powiedziałem w dzisiejszym materiale. Zachęcam serdecznie do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, wsparcia kanału, no i słyszymy się już w kolejnych odcinkach. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!